Dobrze, pani kamerzysta nagrywa 800 metrów.
Zdjęcia robisz teraz.
Ja nagrywam cały czas. Tak.
Najpierw widownię nagrywaj, później resztę.
Dzień dobry, przed Państwem Katarzyna Brojantowska, Fakty, Fakty Ludzie Pieniądze.
Minimum na Mistrzostwa Europy, minuta 48 sekund 80 sekund.
Przed Państwem bieg na 800 metrów w wykonaniu pana Zbigniewa Króla.
No zaraz się do biegania.
Halo, to Sandra.
Na naszej
Trzeba wejść.
Mówię, że już puściła. Jak tam to jeszcze widziała.
Czy właśnie tak śmigał tam, nie?
Taktyczny błąd.
No, życie.
Pokrok.
Dawać, dawać! Jezus, co ich tak dużo?
Jedna seria będzie ciasna
Masakra, że tam się pozabijają.
Co? Powiedział?
Rozumiesz, żeby te dziewczyny stały, to by się pchali, nie?
Trenerze! Jezus Maria, skandal.
No dobra, po co takie rzeczy
Ej, mi tak kiedyś też jeden trener powiedział, że mam się nie pchać.
Tak?
To mu pokazałam.
Tylko dobrze, że tak powiedział.
To mu pokazałem.
No, też było tak, że poszłam do drugiej linii, a wyszło tak, że druga dobiegłam. Pan Leszczyński mnie tak potraktował.
Się nie przepychać, to niech szybciej zaczną biec, a nie tam. Gagatka.
Dawać, dawać!
Się czaić się będą, to się będą przepychać, to za rozmowa jest, nie przepychać się. No ten, wyszedł sędzia jakiś tutaj gada, jakiś farmazony. Jak szybko zacząć, to nikt nie będzie przepychał.
Ja specjalnie bym im teraz przeszkodziła tam.
Ja się denerwuję.
I wystartowała jedna seria
Poszli konie po betonie biegają!
No i co, i dobrze się.
na 800 metrów.
A czemu?
Musi ustawić kolejno. Jak będą na mecie, kto jak chce. Pierwszy, drugi.
Trzymaj sami.
Czemu Szymon biegnie i prowadzi to?
Może prowadzi.
Umówił się może z Borysiukiem.
Co?
Aha, no dobra, to dzwoń na ten.
Za euro.
Biegaj, biegaj, Szymon!
No wszystko.
105. Dobra, okej.
Przed 17.
766. Szymon Krawczyk.
Nie. 39.
Mamy trzech liderów w żółtych koszulkach.
Dawaj, Stefan!
Dawaj, dawaj, trzymaj!
Borysiuk,
Do przodu, do przodu, do przodu, Sebastian, wolno jest!
Ukraina, Krawczyk
9, 3, 2, 2,
i Oskus.
2, 0.
Orysiuk.
20 macie, panowie!
Osmolski i Krawczyk.
A do przodu cały czas wyjdź, Sebastian!
Teraz 26 i
Dawaj, Sebek! Ale się rozciągnęło!
Osmolski
Szymon!
i Orysiuk.
Dawaj, Szymon! Do końca! Do końca! Dawaj, Szymon! O, dobry wynik. Ej, ale miał.